Katarzyna Stoparczyk była polską dziennikarka radiowa i telewizyjna. Wieloletnia dziennikarka programu Trzeciego Polskiego Radia. Urodzona się siedemnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w Oleśnicy. Z wykształcenia muzyk instrumentalista, absolwentka Akademii Muzycznej we Wrocławiu. Była współprowadzącą program Duże Dzieci. Duże Dzieci, telewizyjny program rozrywkowy, talk show, wyprodukowany przez Telewizję Polską i Kuman Art, który ruszył jesienią dwa tysiące piątego roku na antenie T V P dwa. Twórcą, autorem scenariusza i reżyserem programu jest Leszek Kumański. Jego głównymi bohaterami są dzieci w wieku sześć do dziewięciu lat, które podpytywane przez Wojciecha Manna wypowiadają się na rozmaite, często bardzo trudne tematy. Wypowiedziom przysłuchują się specjalnie zaproszeni goście, którzy później ujawniają się przed dziećmi, odpowiadają na pytania. Współprowadzący, Katarzyna Stoparczyk. Od sezonu dwa tysiące szóstego dwa tysiące siódmego, program był wzbogacony o dwie dodatkowe sekcje. Przedszkolaki z naszej paki, w ramach której prezentowane były nagrane wcześniej wypowiedzi przedszkolaków na poruszane w programie zagadnienia, oraz lustracja, podczas której rodzice jednego z dziecięcych bohaterów opowiadali o nim i wpływie, jaki wywarł na niego udział w programie. Duże Dzieci to unikalny talk show, który stawiał dzieci w centrum rozmów o tematach z pozoru dorosłych, zaskakiwał szczerością, błyskotliwością i poczuciem humoru. Format wykraczał poza typowe dziecięce programy, przenosząc obszary poważnych dyskusji w codzienność najmłodszych. Tworzony był przez Katarzynę Stoparczyk i Wojciecha Manna, którzy starali się zachować wrażliwość i autentyczność, choć realizacja telewizyjna wprowadzała swoje ograniczenia. Program pozostawił po sobie serdeczne wspomnienia, ale także refleksje na temat pracy z dziećmi w mediach. W programie trzecim Polskiego Radia stworzyła audycję Dzieci wiedzą lepiej. W czerwcu dwa tysiące piątego roku. We współpracy z Henrykiem Sawką i grupą Mozarta wydała audycję w wersji C D. Płyta, jak i audycja odniosła sukces, trzy miejsca na ogólnopolskiej liście sprzedaży, Olis. Od kilku lat prowadziła rozmowy z ludźmi świata kultury i sztuki w T V Polonia. W T V P dwa prowadziła Pytanie na śniadanie, od dwa tysiące ósmego w niedzielę prowadziła w programie Trzeci P R dziecięcą audycję Zagadkowa Niedziela. Od dwa tysiące osiemnastego w soboty w Trójce prowadziła audycję Myśli Dziecka trzy, pięć, siedem z rozmowami ze znanymi postaciami kultury, mediów, podróżnikami, naukowcami. Gośćmi audycji byli między innymi Dwukropek Wojciech Waglewski, Joanna Bator, Jan Englert, Aleksandra Kurzak, Andrzej Pągowski, Jerzy Bralczyk, Wojciech Pszoniak, Adam Bielecki, Maciej Maleńczuk, Mariusz Bonaszewski, Franciszek Pieczka, Barbara Krafftówna, Stanisław Sojka, Anna Dymna, Tomasz Stańko, Marian Opania, Urszula Dudziak, Martyna Wojciechowska. Pomysłodawczyni prowadząca piegowate koncerty razem z Polską Orkiestrą Radiową pod batutą dyrektora artystycznego Michała Klauzy, przybliżająca w niezwykle lekkiej i atrakcyjnej formie muzykę poważną najmłodszym. Twórczyni, scenografka, reżyserka i współprowadząca widowiska muzyczne Zorka, Dziewczynka z Gwiazd. Autorka piosenek i dialogów cieszącego się popularnością widowiska dla najmłodszych, udanego połączenia muzyki klasycznej, popularnej, etnicznej z ekspresją sceniczną i wątkami edukacyjnymi przybliżające dzieciom zwyczaje innych kultur, legendy i baśnie. W roli Zorki występowała w większości spektakli Dominika Kluźniak, a w roli anioła Katarzyna Stankiewicz. Reżyserka spektaklu Piękne Spojrzenie. Przedstawienia angażujące niewidome dzieci i artystów muzyków. Wystąpili Wojciech Waglewski, Michał Wiraszko, Jacek Budyń-Szymkiewicz, Piotr Bajzel-Piasecki, Nowika, Patryk Tiktak Metela, Malwina Paszek, zespół Smutne Piosenki. Zginęła w wypadku samochodowym piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku w miejscowości Jeżowe, na drodze ekspresowej S dziewiętnaście w kierunku Rzeszowa. Miała pięćdziesiąt pięć lat.